Panie pośle, chciałam zapytać, jak pan ocenia zachowanie parlamentarzystów Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Ruchu Palikota podczas posiedzenia, kiedy to posłowie uczcili minutą ciszy pamięć żołnierzy wyklętych i, i co, i co chcieli swoim zachowaniem zademonstrować?
Ja powiem w ten sposób, że istotą czy intencją między innymi klubu Solidarna Polska było to, żeby przyjęto uchwałę upamiętniającą ten dzień pamięci żołnierzy wyklętych, który notabene został w ubiegłym roku ustanowiony po długoletnim okresie starań rodzin tychże żołnierzy, e, związków patriotycznych, historycznych. Udało się ustanowić ustawą ten Dzień Żołnierzy Wyklętych jako dowód pamięci właśnie dla tych osób, szacunku i uznania dla nich, dla ich pracy, wysiłku, walki z poświęceniem nie tylko zdrowia, ale też często życia. Przypomnę, dwieście tysięcy osób walczyło, dwadzieścia tysięcy zginęło w boju, osiem i pół tysiąca skazano na, wy, na wyroki śmierci, z czego ponad połowę wykonano. Uważam, że Sejm Rzeczypospolitej Polskiej taką uchwałę powinien był przyjąć. Wielka szkoda, że się nie udało. Nie było tego konsensusu. Następstwem braku tego konsensusu było zachowanie właśnie przedstawicieli Sojuszu, Sojuszu Lewicy Demokratycznej i ruchu, ruchu Palikota. Widać, szanowna pani, szanowni państwo, że niektóre osoby nie potrafią się intelektualnie wyzwolić z przeszłości. Wielka szkoda, wielka szkoda, że ta przeszłość, zła przeszłość, trzeba sobie jasno powiedzieć, dominuje nad tą dobrą przeszłością. My wszyscy, jako Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, a sam jestem parlamentarzystą, winniśmy tym ludziom oddawać cześć. Co roku pierwszego marca powinniśmy to w sposób jednoznaczny i stanowczy wyrażać, ale w całym okresie, całego roku, bo przecież tych żołnierzy zostało tak niewielu, winniśmy im, tym żołnierzom cześć i szacunek. Ja tylko powiem, że są stanowiska prezentowane, że właśnie to niepodległościowe podziemie dało asumpt ku temu, żeby w latach osiemdziesiątych Polacy mogli odzyskać swobodę i niepodległość. Więc to jest pewna ciągłość historyczna. Podkreślam, zachowanie wedle naszej opinii absolutnie nieakceptowalne i dowodzi tego, że nie wyzwolili się jeszcze z tych historycznych złych nawyków.
A, a co posłowie według pana posła chcieli zademonstrować swoim zachowaniem?
Ja powiem w ten sposób, myślę, że to jest zachowanie stricte polityczne. E, dlatego, że zależało im, odnoszę takie wrażenie na tym, ażeby czuć pewną więź z pewną częścią ich elektoratu. Źle, że tak się stało, ale tak, takie odnoszę wrażenie. Widać, polityka w tej złym tego słowa znaczeniu wzięła górę nad dobrym, uczciwym, rzetelnym, rzetelną oceną faktów i takim serc- związaniem i nie tylko intelektualnym, ale i też duchowym z tymi właśnie ludźmi, z tym czasem i z ich jeszcze rodzinami i spadkobiercami tychże żołnierzy wyklętych, bo przecież te środowiska cały czas tę piękną tradycję, szacunek dla tych osób kultywują. Podkreślam, zły nawyk, złe polityczne przesłanie, ale ono wzięło górę. Szkoda, że tak się stało.
A jeszcze chciałam zapytać o katastrofę w Szczekocinach. Czy pan poseł uważa, że być może Ministerstwo Transportu dopuściło się jakichś zaniedbań na kolei?
Ja powiem w ten sposób, to jest straszna tragedia. Oczywiście nic nie dzieje się bez przyczyny. Niektórzy twierdzą, że i takie stanowisko przecież badających tę sprawę prokuratorów, że zawinił człowiek. Ale wydaje się też, że należałoby tę sprawę dogłębnie zbadać, bo jeżeli tak się stało, że istotą rzeczy jest wina człowieka, to rzeczywiście coś też za tą winą mogło leżeć. Czy leżało to tylko i wyłącznie niedopatrzenie, czy też przemęczenie, nadmiar pracy, inne okoliczności, to trzeba zbadać. Ale bez względu na to, jak na to wszystko będziemy patrzeć, czy jest to wina człowieka, która ewidentna pomyłka, czy też nadmiar pracy, wysiłku, bo przecież też o tym się mówi, że te osoby wykonują też inne obowiązki, co jest złym wedle naszej opinii rozwiązaniem, bo przedkłada się bezpieczeństwo nad bieżącą potrzebę, bieżąc, bezpieczeństwo pasażerów. To trzeba sobie jasno powiedzieć, że sytuacja w polskich kolejach wygląda źle. Infrastruktura jest niedoinwestowana, chociaż są pieniążki, te pieniądze nie są wykorzysta- wykorzystywane i o tym się mówi. I my nigdy nie osiągniemy dobrego poziomu, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na kolejach, a jesteśmy przecież na ostatnim miejscu w Europie. Rumunia nas, nas wyprzedza w tej materii, jeżeli idzie o ilość wypadków komunikacyjnych. Z tego, co się orientuję, bodajże jedna trzecia czy jedna czwarta tych wypadków właśnie zdarza się w Polsce. To dowodzi, że musimy jeszcze wiele zrobić i szkoda, że nie zrobiono tego, bo jeżeli nie zrobimy, nie poprawimy infrastruktury, tym infrastruktury dotyczącej bezpieczeństwa poruszania się tych pociągów, a co za tym idzie bezpieczeństwa pasażerów, to takie wypadki będą się zdarzały. Nie chcemy tego i musimy zrobić wszystko, aby takich wypadków po prostu nie było, bo śmierć tych kilkunastu osób to jest ogromna tragedia, ale to jest też powód do zadumy, zatroski, troski i zastanawiania się i robienia wszystkiego, ażeby ta przyszłość była dla polskich kolei lepsza niż jest, żebyśmy nie musieli już więcej po prostu ofiar takich katastrof opłakiwać. Nie chcemy tego i musimy zrobić wszystko i to są też słowa, które kierujemy do obecnie rządzących, bo rządzą przecież od czterech lat, żeby się też chwileczkę nad tym zastanowili, spokojnie, z refleksją. To nie jest absolutnie zarzut czy atak polityczny, proszę mi wierzyć, ale potrzeba Ogromna potrzeba refleksji, zastanawiania się i zrobienia wszystkiego, ażeby kolej w Polsce funkcjonowała sprawnie i żeby była koleją bezpieczną.
A jeszcze kwestia przesunięcia środków unijnych z, te, z tych, które były przeznaczone na kolej, na drogowe.
No niestety, to jest też ta pewna filozofia myślenia. My się z nią nie zgadzamy. Uważamy, że jednak tak być nie powinno. Jeżeli nie są w stanie polskie koleje wydać tych środków, to znaczy, że coś w tej materii szwankuje. Bo jeżeli mamy środki, kiedyś narzekano, że nie ma pieniążków, dzisiaj te pieniążki są, ale jest bardzo wątpliwa sprawność w ich wydawaniu. To się przekłada oczywiście na infrastrukturę kolejową, ale też infrastrukturę bezpieczeństwa. Uważamy, że to jest kompletnie złe rozwiązanie, dlatego że cóż z tego, że te pieniążki przesuniemy na drogi, skoro kolej dalej będzie szwankować, przecież masa osób koleją podróżuje i mogą być też takie zdarzenia, jakie miały miejsce. Myślę, że to jest też moment na otrzeźwienie pani minister rozwoju regionalnego, żeby się zastanowiła, w jakim kierunku Jeżeli chodzi o wydatkowanie pieniędzy, ten rząd zmierza. Filozofia wydatkowania środków. Jeżeli mieliśmy pieniądze i mamy te pieniądze, musimy zrobić wszystko, żeby je po prostu wydać na tę infrastrukturę. Nieprzypadkowo te pieniądze są przeznaczone na infrastrukturę kolejową. Przecież w ten sposób moglibyśmy wydawać wszystko na infrastrukturę drogową, a koleje pozostawić w takim stanie, jakie one są. Widać, Komisja Europejska, Europa dostrzega, że stan polskich kolei jest zły i dlatego przeznacza te środki właśnie na to, żeby tę infrastrukturę, w tym bezpieczeństwo, poprawić. Bardzo złe rozwiązanie. My jesteśmy przeciwko takiemu rozwiązaniu. Chcemy, żeby te pieniądze zostały wydane na infrastrukturę kolejową, bo takie są potrzeby. Powiem więcej, tych pieniędzy jeszcze jest mało i trzeba będzie wielokrotnie więcej tych pieniędzy wydać, żeby poziom polskich kolei był podobny jak kolei niemieckich, francuskich czy innych. I taka jest intencja.